Zobacz, co jadła nasza córka podczas trzeciego tygodnia rozszerzenia diety. Nasza Eliska zaczęła jeść, gdy miała skończone sześć miesięcy. Jak na razie liczba zębów? Zero. Tydzień zaczęliśmy od pomidora i od gotowanego ziemniaka. Pomidor, pamiętajcie, musi być bardzo, bardzo miękki, dosłownie musi się rozpadać pod buźką dziecka. Na kolację dziewczynki dostały kaszkę kukurydziano-owsianą z bananem i z truskawkami. Następnie mamy cukinię i omlet robiony na parze. Zarówno cukinię, jak i omlet zrobiłam w Thermomixie. Cukinię robiłam ze skórką, ale później do jedzenia ją odkroiłam. Dalej kaszka jęczmienna z migdałami, a na kolejny dzień zaplanowałam wprowadzenie białka mleka krowiego, tutaj pod postacią twarożku. Twarożek bardzo smakował, nie było problemu z jedzeniem, ale zaraz po zjedzeniu wyszła wysypka wokół buzi. Oczywiście jest to do obserwacji. Po takim pierwszym kontakcie z alergenem nie możemy od razu stwierdzić alergii ani nietolerancji. Będziemy znów podawać i obserwować, czy sytuacja się powtarza. Następnie chleb na zakwasie z masłem, tutaj już bez wysypek. Testujemy sobie nowe struktury, więc podałam owsiankę z płatków górskich, zrobiona na wodzie, a potem dodane mleko mamy. A w ramach kolacji tego dnia była jajecznica na parze. Próbowaliśmy tego patentu z miską szklaną i nie polecam go, bo miska się nam rozbiła. Następnie makaron razowy, taki na granicy rozgotowania. Na drugi posiłek tego dnia fasolka szparagowa i ziemniaczki tłuczone z masłem. Kolejny dzień to krem z białych warzyw, tylko w bardziej płynnej formie, żeby mogła wypić sobie z kubeczka. Następnie kaszka jaglana z truskawką, a tydzień skończyliśmy znów tą samą zupą, ale teraz bardziej gęsta, abyśmy mogły jeść ją łyżeczką. Na kolację z Alą miałyśmy makaron z truskawkami i z twarogiem, więc Eliska też dostała trochę tych dobroci. Pod ostatnią rolką dostałam masę komentarzy z pytaniem, a gdzie mięso? No więc mięso będzie w następnym tygodniu. Obserwuj, by nie przegapić kolejnych części.